Hej kochani, dzisiaj z powodu tego, że niedługo będzie mecz, trenowałem piłkę nożną dwudziestego ósmego maja na stadionie w Bolesławcu odbędzie się impreza B K S-u, na którą zostałem zaproszony. Będą tam mecze piłki nożnej. Aha! Cały dochód tej imprezy będzie wsparciem mojego funduszu. Jestem osobą niepełnosprawną, zbieram na leczenie i rehabilitację, żeby mi się lepiej chodziło na operacje i inne tam rzeczy. Więc muszę trochę potrenować. Ja, ChruPek T V. Możecie wbić na mój kanał. Aha! dwudziestego ósmego na stadionie. Widzimy się tu sobą, na wariacie.